Dzień dobry, Małgorzata Maciejuk, witam Państwa i zapraszam na serwis informacyjny Obserwator. A dzisiaj dla Państwa przygotowaliśmy m.in. Oddział transplantologii Słupskiego Szpitala może pochwalić się udanymi przeszczepami. Pierwsi pacjenci po zabiegach mają się dobrze i wrócili już do domu. Segregacja odpadów obowiązkowa. Kto nie dzieli śmieci na poszczególne frakcje, zapłaci karę, a wraz z nim wszyscy mieszkańcy bloku. Kilkaset osób wyszło w poniedziałek na ulicę Słupska. Wzięli udział w obchodach 210. rocznicy urodzin Fryderyka Chopina. Słupski Oddział Transplantologii może poszczycić się pierwszymi udanymi przeszczepami. Pacjenci po zabiegach są już w domach i mają się dobrze. Otwarcie oddziału było możliwe dzięki determinacji specjalistów, ale także wsparciu samorządów. O rozpoczęcie przeszczepów w szpiku Wojewódzki Szpital Specjalistyczny w Słupsku starał się przez 2 lata. 3 600 000 złotych kosztowała przebudowa oddziału transplantacji i stworzenie banku tkanek i komórek. Z tej kwoty 1 400 000 złotych pochodziło z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Pomorskiego. 1 100 000 złotych przekazało miasto Słupsk oraz okoliczne gminy. Wojewódzki Szpital Specjalistyczny w Słupsku dołożył do tych kwot 850 tysięcy złotych. 500 tysięcy złotych z tej sumy to kredyt.
Gdyby nie było wsparcia środowisk lokalnych z terenu ziemi słupskiej, to być może trudno byłoby uwierzyć w tak duży, duży projekt, bo tak nie wszyscy może do końca sobie z tego zdają sprawę, ale tak wysokospecjalistyczne procedury mogą być realizowane tylko w znakomitych ośrodkach. I bardzo się cieszę, że ten ośrodek uzyskał, ośrodek rozumiem nie tylko ten oddział, ale cały szpital, takie wysokie uznanie wszystkich tych władz kwalifikujących do takich procedur.
Aby szpital mógł dokonywać przeszczepów, konieczne były oficjalne pozwolenia od ministra zdrowia. Pierwsze Wojewódzki Szpital Specjalistyczny otrzymał w październiku 2019 roku. Obowiązuje ono przez 5 lat. Dotyczy pobierania komórek krwiotwórczych, krwi obwodowej od żywego dawcy i autologicznych przeszczepów komórek pobieranych przez żywych dawców. W grudniu 2019 roku szpital otrzymał pozwolenie na gromadzenie, przechowywanie, przetwarzanie i dystrybucję autologicznych komórek pobieranych z krwi obwodowej. Obecnie pierwsi pacjenci po przeszczepach opuścili już szpital.
Te 2 lata trudu szybko zleciały nam tak naprawdę, ale to, do czego dążyliśmy, myślę, że udowodniliśmy i panu marszałkowi, i panu prezesowi, że jesteśmy w stanie doprowadzić to do takiego finału, że chorzy tak naprawdę po bardzo krótkim, jak na transplantację pobycie dwutygodniowym opuścili nasz oddział.
Udane przeszczepy i funkcjonowanie oddziału transplantologii to ogromny sukces słupskiej placówki i personelu, który tam pracuje. Jednak, jak twierdzi dr Wojciech Homenda, sam oddział bez wsparcia innych nie miałby szans na skuteczną pracę. Oddział transplantologii wspierają m.in. chirurdzy, anestezjolodzy, specjaliści farmacji i radiologii i wielu innych zatrudnionych w słupskim szpitalu. Od początku marca obowiązują przepisy, które nakładają obowiązek segregowania odpadów. Pracownicy Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej będą sprawdzać, czy przestrzegamy nowego prawa. Jeśli nie, posypią się kary, a odpowiedzialność będzie zbiorowa. Od teraz nie będziemy już decydować, czy segregujemy i płacimy za wywóz mniej, czy też nie segregujemy i ponosimy wyższe koszty. Obowiązek segregowania śmieci mają już wszyscy. Jednakowa dla wszystkich jest też stawka wyjściowa. W Słupsku to 18 zł miesięcznie od osoby.
Od tego momentu obowiązuje już stawka jednolita. Przypomnę, w poprzednich zapisach uchwały Rady Miasta Słupska obowiązywała stawka 12 i 24 zł. Od teraz płacimy wszyscy 18 zł i wszyscy odpady segregujemy. Jest jedna możliwość, aby obniżyć stawkę za wywóz nieczystości do 16 zł. Dotyczy to tych posesji, które zadeklarują posiadanie biokompostownika na swojej posesji. Dotyczy to, przypomnę, zabudowy jednorodzinnej.
Za niesegregowanie odpadów będą kary. Jeśli pracownicy Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej podczas odbioru śmieci stwierdzą, że nie są one odpowiednio posegregowane, wykonają dokumentację fotograficzną, a dana nieruchomość czy wspólnota mieszkaniowa otrzyma upomnienie. Kolejny taki przypadek zakończy się już jednorazową karą 36 zł od osoby. Co ważne, karę zapłacą wszyscy mieszkańcy danego bloku czy bloków, którzy wyrzucają odpadki do konkretnych pojemników. Również ci, którzy zgodnie z przepisami dzielą śmieci na poszczególne frakcje. Od takiej decyzji administracyjnej będzie się można odwołać do Samorządowego Kolegium Odwoławczego. Kary z roku na rok mają być wyższe. W przyszłym roku będzie to już 54 zł, a za 2 lata aż 72 zł od osoby. Jeśli mieszkańcy nie będą segregować śmieci, karę może zapłacić również miasto, bowiem zgodnie z wytycznymi poziom segregacji we wszystkich samorządach musi w tym roku wynieść 50%. Kilkaset osób w poniedziałek wzięło udział w świętowaniu 210. rocznicy urodzin Fryderyka Chopina. Była muzyka, kolorowy korowód pod pomnikiem kompozytora, a na finał ogromny urodzinowy tort. W poniedziałek, dzień po rocznicy urodzin najwybitniejszego polskiego kompozytora, przed słupskim ratuszem pojawiło się kilkaset osób, głównie młodzież szkolna, ale również mieszkańcy w starszym wieku, wielbiciele muzyki Fryderyka Chopina. Był również sam Chopin. W tej roli aktor Nowego Teatru Wojciech Marcinkowski, któremu towarzyszyła muza i wieloletnia kochanka George Sand, odgrywana przez Reginę Kułakowską. Po części artystycznej kilkusetosobowy barwny korowód przeszedł do parku przy ulicy Kilińskiego, gdzie od 1976 roku stoi jeden z siedmiu w Polsce pomnik Fryderyka Chopina. Na urodziny monument został specjalnie ustrojony. Tam był czas na kolejne artystyczne występy. Finałem wydarzenia, jak na urodzinowe przyjęcie przystało, był ogromny tort, który pokrojony został na kilkaset kawałków. Poniedziałkowa akcja była już drugim happeningiem ku czci Fryderyka Chopina. Pomysłodawczynią obu była prezydent miasta Krystyna Danilecka-Wojewódzka. Poprzedni jubileusz świętowano 10 lat temu z okazji 200. urodzin kompozytora. Z początkiem tygodnia rozpoczął się elektroniczny nabór dzieci do pierwszych klas miejskich szkół podstawowych. Rodzice muszą wypełnić dokumenty dostępne na stronie internetowej miasta, a następnie zanieść je do szkoły, w której ma się uczyć pierwszoklasista. Obowiązek szkolny dotyczy dzieci, które w tym roku szkolnym skończą 7 lat, ale nie tylko one mogą we wrześniu zasiąść w szkolnych ławkach.
Przypomnę, że o przyjęcie ubiegać się mogą także dzieci, które w 2020 roku kończą 6 lat po spełnieniu jednego z dwóch warunków. Otóż dziecko korzystało z wychowania przedszkolnego w roku szkolnym 2019-2020 albo posiada opinię o możliwości rozpoczęcia nauki wydaną przez poradnię psychologiczno-pedagogiczną.
Dla tych rodziców, którzy wybiorą dla swoich dzieci szkołę znajdującą się w obwodzie ich zamieszkania, nabór będzie jedynie formalnością. Jeśli jednak rodzice chcą, by ich dziecko uczyło się w innej szkole niż obwodowej, należy spełnić kilka kryteriów, za które przyznawane są punkty. Otrzymać je można, jeśli dziecko uczęszczało w wybranej szkole również na zajęcia przedszkolne, za to, że w danej szkole uczy się już jego rodzeństwo, ale także za to, że rodzice malucha rozliczają podatki w Słupsku. Natomiast rekrutacja do miejskich przedszkoli rozpocznie się 4 maja. Tutaj również rodzice będą mogli zdobyć dla swojego dziecka dodatkowe punkty za to, że oboje lub przynajmniej jedno z nich rozlicza PIT w Słupsku. To były największe do tej pory targi edukacyjne w słupskim Mechaniku. W hali szkoły wystawiły się uczelnie z Polski i Wielkiej Brytanii. Targi edukacyjne w Zespole Szkół Mechanicznych i Logistycznych w Słupsku to już tradycja. Dzięki EduDay, bo tak nazywa się ta impreza, uczniowie słupskich szkół nie muszą jeździć do innych miast, aby zapoznać się z ofertą uczelni wyższych. One prezentują się na miejscu. W tym roku w hali imienia Tadeusza Gwiżdża wystawiło się 19 uniwersytetów, akademii i szkół wyższych z całej Polski. Swoje oferty zaprezentowały placówki z Pomorza, Wielkopolski i centrum kraju. Nowością było stoisko Uniwersytetu Southampton w Wielkiej Brytanii. W sumie słupskiej młodzieży zaprezentowano ponad 500 kierunków studiów wyższych. Sesja Rady Miasta to nie tylko dyskusje i podejmowanie ważnych dla miasta decyzji. Podczas ostatniego spotkania radnych miała miejsce bardzo sympatyczna uroczystość. Wręczono nagrody Ustczanom, którzy przystroili swoje posesje na święta Bożego Narodzenia.
Uroczystość wręczenia nagród rozpoczęła obrady sesji Rady Miasta. Konkurs przygotowany już po raz piąty. Można stwierdzić śmiało, że wpisał się na stałe w kalendarz wydarzeń w Ustce. W tym roku dla 9 zwycięzców dyplomy i czeki wręczyli przewodniczący Rady Jacek Maniszewski oraz burmistrz Jacek Graczyk.
Z roku na rok widzimy, że to właśnie indywidualnie mieszkańcy coraz chętniej włączają się do udziału w konkursie, a tym samym do sprawiania, że Ustka w okresie świątecznym jest po prostu coraz ładniejsza i pełna blasku. Za to Państwu serdecznie dziękujemy.
Komisja konkursowa oceniła w sumie 47 iluminacji, w tym 15 zgłoszonych przez mieszkańców i instytucje. Zdjęcia zwycięskich iluminacji można zobaczyć na wystawie plenerowej obok fontanny przy skwerze Aliny Skibniewskiej w Ustce. Prezentacja obiektów znajdzie się także w informatorze turystycznym. Tą ustecką konkursową informacją kończymy dzisiejsze wydanie Obserwatora. Kolejna dawka już jutro, którą zaprezentuje Państwu Kamila Salwiak. A ja już dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.